Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj nagram, jak pokonać Chicę. Użyję właśnie jej lura. Bo mi się nie chce jej szukać na mapie. Mogę go w sumie wcześniej odpalić. O, jest już. To tak. W sumie nie wiem, po co nagrywam. Bo to jest... I tak to jest to samo jak inne animatroniki. Ona robi większe kroki w prawo czy w lewo. No i wystarczy ją tylko strzelić prądkiem. Akurat ja walczę z botem. Nie wolno się patrzeć na Haywire. To koniec. To tyle w sumie z Chiki. O, co ja tam podostawałem? MK1 i tyle. Dobra, to do widzenia. Cześć.